Im częściej wchodzimy w głąb świata inwestycyjnego, tym częściej jesteśmy narażeni na coraz to nowe informacje. Bardzo często decydujemy się na inwestowanie tylko i wyłącznie w Polsce, dlatego że z naszej perspektywy może być to dużo łatwiejsze. Mam tutaj na myśli chociażby coroczne rozliczenie P I T. To jest zdecydowanie łatwiejsze, jeżeli inwestujemy u polskiego brokera. Takim polskim brokerem jest na przykład X T B, które dostarcza P I T osiem C, na podstawie którego możemy bez problemów rozliczyć się z Urzędem Skarbowym. I już tylko na początku wspomnę, że X T B jest partnerem tego odcinka oraz kanału i wykorzystując X T B do inwestowania, do którego zachęcam, co roku broker dostarczy nam rozliczenie w postaci P I T osiem C i dosłownie nie będziemy musieli się o nic martwić. X T B ma oczywiście dużo więcej zalet, bo tam możemy chociażby inwestować do stu tysięcy euro miesięcznie obrotu za darmo, ale też ma bardzo dużo fajnych funkcji. Po więcej zapraszam oczywiście do opisu, będzie mi bardzo miło, jeżeli odwiedzisz i skorzystasz z usług X T B właśnie z mojego linku. No dobrze, ale przejdźmy dalej, bo tak naprawdę podatki to jest bardzo szeroki termin. Niestety im dalej w las, tym gorzej. No bo jeżeli zaczniemy sobie inwestować u brokera zagranicznego, który takiego P I T osiem C nam nie dostarczy, będziemy zmuszeni robić to sami. Czyli de facto będziemy musieli rozliczyć wszystko na piechotę tak zwaną. No chyba że komuś to zlecimy, bądź też skorzystamy z jakiegoś gotowego oprogramowania. Natomiast niestety to jest dopiero kropla w morzu. I dzisiaj chciałbym troszeczkę uświadomić Was na temat pewnego podatku, z którym jeżeli tylko inwestujemy w Stanach Zjednoczonych, w pewnym momencie się zetkniemy. Może nie my, ale na pewno ktoś, kto odziedziczy nasz portfel inwestycyjny. A mowa tutaj o amerykańskim podatku spadkowym estate tax. No i niestety niedużo się o nim mówi, niedużo można znaleźć o nim informacji w internecie. A tak naprawdę można znaleźć tylko informację, że taki podatek istnieje. No i rzeczywiście istnieje i jest on dosyć dotkliwy, o ile tak jak mówię, dotyczy on naszych inwestycji w Stanach Zjednoczonych, natomiast dopiero po naszej śmierci. Ale przecież nie chcielibyśmy narażać naszych bliskich, którzy odziedziczą nasz portfel inwestycyjny, na podatek, który może wynieść nawet czterdzieści procent. Niestety w tym miejscu muszę zaznaczyć, że nie jestem ekspertem, doradcą podatkowym, nie znam dokładnie prawa podatkowego i na pewno wiele elementów może być tutaj niejasnych albo niedopowiedzianych. Natomiast na pewno w naszej polskiej społeczności inwestycyjnej warto zbudować taką świadomość, że jest coś takiego jak podatek spadkowy w Stanach Zjednoczonych i warto pomyśleć o tym, żeby w jakiś sposób się przed nim uchronić. Zacznijmy od tego, że dotyczy on aktywów tak zwanych U S Situs Assets, czyli tych usytuowanych w Stanach Zjednoczonych i obowiązuje on od sześćdziesięciu tysięcy dolarów, więc w zasadzie już można powiedzieć na samym początku, że jeżeli nasze portfolio jest o wartości niższej niż te sześćdziesiąt tysięcy, to w takim wypadku jesteśmy jeszcze, można tak w cudzysłowie powiedzieć, chronieni przed tym właśnie podatkiem. W uproszczeniu mówiąc, sześćdziesiąt tysięcy dolarów jest to kwota wolna od tego podatku. Warto też wspomnieć, że jeżeli jesteś rezydentem podatkowym jednym z krajów, z którymi Stany Zjednoczone mają podpisaną umowę o unikaniu tego opodatkowania, to zasady mogą być inne niż w przypadku polskiego rezydenta. Natomiast warto tutaj podkreślić, że są to inne umowy podpisywane między państwami niż te o unikaniu podwójnego opodatkowania chociażby z tytułu otrzymywanych dywidend. Państwa, które mają podpisane taką umowę odnośnie estate tax ze Stanami Zjednoczonymi, widzisz teraz na ekranie, więc jeżeli jesteś rezydentem jakiegoś z tych państw, no to możesz mieć jakieś przywileje z tego tytułu. Jeżeli chodzi o rezydentów Stanów Zjednoczonych, bo wiem, że też tacy mnie oglądają, to tutaj w zasadzie można powiedzieć, że rezydenci Stanów Zjednoczonych tego problemu nie mają, ponieważ ta kwota wzrasta, ta kwota wolna od podatku estate tax wzrasta do trzynastu milionów sześciuset tysięcy dolarów. No więc jest to znaczna różnica niż kwota, którą obecnie my dysponujemy, czyli tylko i wyłącznie sześćdziesiąt tysięcy. Te sześćdziesiąt tysięcy dolarów, o których mówimy, dotyczy portfela inwestycyjnego, a w zasadzie jego wartości w momencie śmierci posiadacza tego portfela. Powiedziałem już, że może być to nawet czterdzieści procent i teraz tabela na ekranie przedstawia właśnie ten podatek. Jest to podatek w wysokości od osiemnastu do czterdziestu procent. Jak ją czytać? Kolumna A i B to w zasadzie przedział naszego portfela, ale przypominam, że jest to przedział w momencie śmierci. Więc jeżeli portfel, który posiadaliśmy w momencie naszej śmierci, wynosił na przykład powyżej miliona dolarów, to szukamy przedział, w którym się znajdujemy. Dla nas jest to ostatni wiersz. W kolumnie C mamy informację o tym, ile podatku zapłacimy za ten milion dolarów, czyli blisko trzysta czterdzieści sześć tysięcy dolarów z tego miliona, plus czterdzieści procent od nadwyżki powyżej miliona. No i przyznam szczerze, życzę Wam, żebyście mieli takie problemy, nawet jeżeli nie teraz, to w przyszłości. Zastanówmy się więc, czym tak naprawdę musimy się martwić, bo te U S Situated Assets nie do końca są jasną definicją. Nie wszystko podlega pod definicję właśnie tych asetów ulokowanych w Stanach Zjednoczonych i w zasadzie definicja nie jest wprost jasna. W niektórych przypadkach może być to łatwo rozstrzygalne, natomiast w innych niestety nie. Mam dwie formy tabeli, które przedstawiają to, czym jest U S Situated Assets, a czym nie. No i ta pierwsza pokazuje wprost, jak to wszystko się dzieli, natomiast druga jest może lepsza i ciekawsza, bo tutaj mamy to rozbite i pokazane, co się kwalifikuje, a co się nie kwalifikuje. No i przede wszystkim, co podlega, no na pewno akcje amerykańskie, E T F-y amerykańskie, Ale już na przykład akcje spoza Stanów Zjednoczonych takimi asetami nie są. Nie podlega tutaj również gotówka w banku pod ten podatek spadkowy, ale już gotówka trzymana u brokera jak najbardziej. Oczywiście kwalifikują się nieruchomości amerykańskie, ale te nieamerykańskie, czymkolwiek one są, bo niestety tego nie jestem w stanie zrozumieć, takie już się nie kwalifikują. Co ważne, na przykład dla mnie plany emerytalne również nie kwalifikują się pod estate tax. No i taka ciekawostka, amerykańskie obligacje również nie kwalifikują się pod ten podatek. A więc jeżeli w łatwym stopniu trzeba byłoby to przedstawić, to zdecydowanie trzeba mieć świadomość, że pod ten podatek podlegają akcje spółek ze Stanów Zjednoczonych, amerykańskie, typowo amerykańskie E T F-y, czy gotówka, którą właśnie u brokera trzymamy. Wszystkie akcje i E T F-y spoza Stanów Zjednoczonych pod ten podatek nie podlegają. No i wspomniane wcześniej amerykańskie obligacje. I to tak wprost, jeżeli trzeba by było określić, co pod ten podatek podlega, a co nie, więc znowu czeka nas troszeczkę matematyki. Na pewno też padnie pytanie o A D R-y, które są notowane w Stanach, jak na przykład B T I, które mam w portfelu. No i wydaje się, że również nie podlegają one amerykańskiemu podatkowi spadkowemu. Skoro już wiemy troszeczkę więcej o tym podatku, no to warto sobie pomyśleć o tym, jak go unikać. No bo przecież nie chcielibyśmy płacić czterdzieści procent podatku. Ja, jak wiadomo, jeszcze z tym podatkiem doświadczenia nie mam. Natomiast z tego, co zdążyłem się zorientować, inwestowanie na przykład przy użyciu spółki lub fundacji rodzinnej chroni nas tak naprawdę przed tym podatkiem. Przy czym tutaj warto zaznaczyć, że nie jest to takie proste i łatwe dla zwykłego zjadacza chleba, bo po prostu fundacja czy spółka nie opłacają się dla każdego. Na pewno do tematu fundacji rodzinnej wrócimy, bo też to jest to ciekawy temat, ale jestem przekonany, że zdecydowana większość chciałaby tego podatku oczywiście uniknąć, ale niestety nigdy w życiu fundacji rodzinnej na przykład nie założą. Podstawową zasadą chyba będzie to, żeby kupować takie aktywa, które nie kwalifikują się pod definicję U S Situated Assets. No bo to w zasadzie logiczne, że mamy asety, które zaliczają się pod ten podatek, ale mamy też takie, które pod ten podatek się nie zaliczają, więc chyba lepiej kupować po prostu, zdejmując sobie z głowy ten problem, takie asety, które pod ten podatek nie podlegają. Druga sprawa to dbać o to, żeby wartość tych U S Situated Assetów była nie większa niż sześćdziesiąt tysięcy dolarów. To automatycznie kwalifikuje nas do możliwości skorzystania właśnie z tej kwoty wolnej od tego podatku. Można też oczywiście, i tutaj mówię dosyć hipotetycznie, bo raczej mało osób ma taką możliwość, zostać albo rezydentem Stanów Zjednoczonych i mieć bardzo duży limit czy kwotę wolną od tego podatku, albo zostać rezydentem jednym z krajów, które mają dużo lepsze warunki, jeżeli o ten podatek chodzi. Interactive Brokers oferuje też tak zwane konta łączone. Są to konta joint account i wtedy w teorii limit wzrasta z sześćdziesięciu do stu dwudziestu tysięcy dolarów z tego powodu, że to konto dzielimy z kimś, bo takie jest jego przeznaczenie, to tak naprawdę ten limit to jest dwa razy sześćdziesiąt tysięcy. Trzeba mieć tu tylko świadomość, o czym się dowiedziałem niedawno, że każda z tych dwóch osób musi oddzielnie mieć potwierdzenia swoich wpłat na to konto. No i ostatnim ważnym tematem jest to, czy my pod ten podatek będziemy rzeczywiście podlegać. Prawdopodobnie w dużej większości korzystamy z brokerów polskich, bo nie ma co się oszukiwać, oferta w ostatnich latach mocno się poprawiła, więc pytanie, czy amerykański nadzór będzie w stanie w ogóle zweryfikować naszą śmierć, a później chęć wypłacenia tych środków przez kogoś innego. I tutaj powstaje dosłownie ostatni punkt tego odcinka. Jeżeli korzystasz na przykład z X T B, to będąc szczerym, na wypadek śmierci warto zabezpieczyć osoby, które docelowo miałyby odziedziczyć Twoje konto brokerskie, w instrukcję, jak z tego konta pieniądze wypłacić. I oczywiście z punktu widzenia legalności raczej nie jest to do końca legalne, natomiast jest to jakieś rozwiązanie, żeby tego podatku uniknąć. Bo w innym przypadku, jeżeli będziemy musieli zwrócić się do konkretnej instytucji, na przykład do Interactive Brokers, żeby wypłacić te środki, to raczej na pewno będziemy zmuszeni do całej procedury i między innymi do zapłacenia tego podatku. Na koniec jeszcze raz zachęcam do skorzystania z oferty brokera X T B. Bonusowo będę życzył Wam, żebyście w kwietniu zapłacili jak największy podatek, bo pamiętajcie, że im więcej tego podatku płacicie, tym po prostu więcej na rynku zarabiacie, a chyba o to w tej całej układance chodzi. Jeżeli ten materiał przydał Ci się, to poproszę o łapkę w górę, a także subskrypcję mojego kanału, a w komentarzu daj znać, jakie Ty masz sposoby na unikanie tego podatku i oczywiście, czy w ogóle o nim słyszałeś. A w tym momencie dzięki serdeczne za obejrzenie tego odcinka i do usłyszenia w następnym już niedługo. Cześć!